E, standardowe klisze numer pięćset pięćdziesiąt tysięcy sto dziewięćdziesiąt dwa. Ukryłem coś, ale zapomniałem, gdzie to się naprawia. O, będziemy biegać, tak? Będziemy... Tfu, będziemy latać! Nie, będziemy... W sumie sam nie wiem. Jedziemy na słoju od miodu chyba. I kwadratem jest napisane, że dash, ale jakoś nie mogę daszować.
Oh, my tummy rumbles.
Nie, może muszę zabrać jakiegoś power-upa, czy co? No nieważne. Segment sam w sobie jest... Wow! Holy fuck. Okej, wyskoczyliśmy z... Wyskoczyliśmy z książki. To brzmi co najmniej rozsądnie. A dobra, wiem już, od czego jest dash. To nie jest dash. To nie jest nasz standardowy zryw, to jest po prostu szybszy skręt.
Perhaps a bit more.
O, e, co to było? No w sumie z kwadratem jest dużo łatwiej skręcać i omijać te przeszkody. No dobra, skakujemy w zupełnie inną część książki. I to wszystko wygląda bardzo dynamicznie and shit.
Oh, my tummy rumbles.
Ale wiecie co, trochę dziwne, dziwnie jest, e, moim zdaniem, po takich poważnych rzeczach, jak właśnie Twilight Town, jak e, świat, którego nigdy nie było, jak Jaskinia Pamięci, nagle ciężko jest wracać po prostu do stumilowego lasu i jest taka, znaczy ciężko, dziwnie. I jest nagle taka super sielankowa atmosfera, prawda, baj, bajkowa, przyjemna. To nie pasuje, prawda? <laughs>
Oh, my tummy rumbles.
Dobra, mam cię.
Oh, my tummy rumbles.
Wow, wow, wow. Czasami nie jest warto naciskać kwadrat jednak. Okej, chyba właśnie tą super sekretną kryjówkę znaleźliśmy. No trzeba było przeskakiwać przez książkę, więc faktycznie dobrze schowany był ten miód.
Here now, Pooh. Have just as much as you'd like.
Masz, Puchatku. Jedz tyle, ile możesz.
Thank you.
No dziękuję. No wpiernicza. Okej, wyczyścił wszystko. Mój mistrz.
Pardon me, kind somebody, but do you know where I might find another smackerel or two of honey?
Przepraszam, yy, ale nie wiesz, gdzie jeszcze mogę znaleźć trochę miodu?
<laughs> My tummy seems to be telling me there's some honey right in there.
Mój brzuszek mówi mi, że powinno być trochę tam. To nie jest dobry pomysł.
Mana.
O rany, utknąłem.
Uh, he still doesn't remember.
Dalej nie pamięta.
What in the world has gotten into Pooh Bear?
Co do diaska się stało z Puchatkiem?
Whatever it is, we better help him.
Cokolwiek to jest, lepiej mu pomóżmy.
Oh, yes, and quickly, too.
O tak. I lepiej szybko.
Oh, stuff and fluff.
O, rany boskie. Ciągniemy rzepę!
One, two, three.
Wow! Boing. Na szczęście jesteś tak puszysty, że nie ma problemu z tym, żebyś wylądował spokojnie.
You're okay now, Pooh.
Wszystko w porządku, Puchatku.
Well, I wouldn't be so sure of that if I were you.
No nie byłbym tego taki pewny, jakbym był tobą.
Why, just, just look at him.
No, zobacz na niego, on nie pamięta, kim jestem.
He doesn't even remember who I am. Perhaps it's all this blustery wind, or, or maybe he actually needs more honey, or he's, he's sleepwalking and, and dreaming.
Być może to wszystko przez ten wiatr, albo może naprawdę potrzebuje więcej miodu, albo może lunatykuje i, i śni.
Well, if I am dreaming, which I suppose I could be, I hope that I get to the part where you invite me to lunch again very soon, Rabbit.
Cóż, jeżeli śnie, co w sumie może być racją, mam nadzieję, że dotrę do tej części, kiedy zaprosisz mnie na obiad znowu dość szybko, króliku.
That's right, you're always stopping by for lunch.
Jasne, zawsze zatrzymujesz się na obiad.
<gasps> Wait, Pooh, you called me Rabbit.
Czekaj, Puchatku, nazwałeś mnie królikiem.
Well, of course, Rabbit.
No rzeczywiście, króliku. Co z Kłapouchem?
What about Eeyore?
Czy też pamiętasz Kłapouchego?
And do you remember Eeyore too, Pooh? Oh, hello there, Eeyore.
O, witaj, Kłapouchy.
It's ever so nice to see you today.
Jak miło zobaczyć cię dzisiaj. Dziękuję, że mnie zauważyłeś, Puchatku.
And hello to you too, somebody I don't know.
I witaj ty też ktoś, kogo nie znam.
<sighs> Well, at least you remember Rabbit and Eeyore now.
Cóż, przynajmniej pamiętasz królika i Kłapouchego, Kłapouchego teraz. Halo, ale widać to, ta część odpowiedzialna za pamiętanie, sorry, działa w stopniu zerowym. No cóż, kolejna minigierka za nami i kolejne... Mam wrażenie, że nie wszystkie skrzynki stamtąd zebrałem. Chociaż może to moje mylne wrażenie, ale zaraz tam wrócimy, zaraz się rozejrzymy. Przy okazji pojawia się kolejna strona. Ile jeszcze tych minigierek? Powinny być jeszcze trzy. O ile dobrze pamiętam. Powinny być jeszcze trzy. Ale powiem wam szczerze, że no ja chcę to przez to przejść, bo ja chcę koniec gry, ja już chcę tą ostatnią walkę. Czy ja naprawdę wziąłem stąd wszystko? A no to wygląda. Dobra, ja już ci, króliku, nie prze... Jasne. Dwie skrzynki tu leżą. Chyba wszystko wziąłem. Jeszcze A P bu... A P Boosta bym przeoczył. Panie i panowie, A P Boosta bym przeoczył. Swoją drogą, a to jest ten cały pierścień. Który pew-, pewnie jest dziadowski, ale ze swoją umiejętnością przydaje się do, well, czegoś. Oh boy. Eee, wracamy do książki. Trzeba wejść w jej inną sekcję. Teraz powinien być tygrysek.
Hi.
Hej! Toż witaj, Sora.
Well, hello, Sora. Yeah.
Tak, witaj ktoś, u kogo nie znam.
Hello there, somebody I don't know.
Ostentacyjne niepamiętanie. Nie, to jest kangurzyca i kangurek.
Njord told me Pooh wasn't quite himself.
Yy, Kłapouchy powiedział mi, że Puchatek nie jest całkiem sobą, więc to chyba jest to, co potrzebuję.
I thought this might be just what the poor dear needed.
Yeah, I hope it'll make Pooh better.
Tak. Mam nadzieję, że to sprawi, że będzie mu lepiej. No i o proszę, o tygrysku mowa.
A for me?
Prezent? Dla mnie? O, prezenty to jest to, co tygrysek lubi najbardziej.
Why, presents are what Tiggers love best. And it's not even my birthday.
I to nawet nie są moje urodziny.
But Tigger, that's not for you.
Ale tygrysku, to nie dla ciebie. Czekaj, tygrysku.
Oh, dear.
O rany.
Come on, let's go after him.
Dalej, idźmy za nimi. Właś, właśnie praza... Praza. Fraza, proszę wpierdalać w podskokach nabrała zupełnie nowego znaczenia. Tygrys, tygrysek właśnie robi to nie, z nieskrywaną przyjemnością. Czy każdy świat skrywa w sobie A P Boost? Jeszcze Orichalcum? Holy shit. Magic Boost. Żyć, nie umierać. Magia jest też potrzebna dla chociażby Explosion. Tego kończącego ruchu Sory. Właśnie tego, o. Jeżeli chodzi o apeki, niedługo będę w stanie wyekwipować Sorze Berserk Charge bez dbania o miejsce, bez dbania o inne skille, więc wow. No zawsze mogę też wyekwipować M P, M P Haste, ale to zależy od efektu, który chcę uzyskać. Jeżeli chcę mieć, jeżeli zależy mi na jak najdłuższej ilości nieskończonych kombosów, to raczej odpuszczę M P Haste. I raczej yy, wyposażę się w Berserk Charge. Mówisz, że Puchatek nawet zapomniał o mnie? Tak, tygrysku. Eee, ta butelka, o której myślałem, że to prezent, to lekarstwo. <laughs> Medycyna! <laughs> Ah. Eee, to lekarstwo, które miało sprawić, żeby Puchatek poczuł się lepiej. A kto potrzebuje lekarstwa? Brykanie na pewno pobudzi jego pamięć. Tygryskowe brykanie. Oingo, boingo, oingo, boingo. W ogóle też bym chciał mieć taki, mm, taki pogo... No, dobra, może nie, wiecie co, po przemyśleniu tego nie chciałbym mieć e, pogostika w dupie. Więc, Puchatku? To wygląda zabawnie, ktoś, u kogo nie znam. Nic, a? No oczywiście razem musimy pobrykać. To da radę. Jej! Kolejna migierka. Musimy mm, pęknąć wbraną liczbę balonów. W ogóle to, że Sora niejako pływa w powietrzu.
Come on, Puhat, bounce some more.
Wow. To jest całkiem, to jest całkiem zabawne. Nie, to, to minigra mi się podoba akurat, ale już po niej, bo, well, dziesięć balonów i to by było na tyle. To więc to są mini bardzo gry.
I bet you remember me now, don't you, Buddy Bear?
Mam nadzieję, że teraz już lepiej mnie pamiętasz, misiu.
Well, I remember that bouncing always makes me hungry.
E, przypomniałem sobie, że brykanie sprawia, że jestem głodny.
All that bouncing and he still doesn't remember me.
Co to brykanie i dalej o mnie nie pamięta?
Well, then I guess bouncing's not the answer.
Więc cóż, chyba brykanie to żadna odpowiedź.
Makes a Tigger almost never want to bounce again.
Sprawia, że tygrysek już nigdy nie chce brykać znowu.
Oh, please be careful with that.
O proszę, bądź z tym ostrożny.
Oh, sorry, little Piglet, but Pooh not remembering me has me confused.
O, przepraszam, prosiaczku, ale to, że, że Puchatek mnie nie pamięta, mnie złamało.
I don't even feel like bouncing.
O, ale tygrysku.
Oh, but Tigger, I always thought that bouncing was what Tiggers did best.
Zawsze myślałem, że brykanie to to, co tygryski robią najlepiej.
Pooh Boy!
Puchatku, pamiętasz?
You remember me! You do remember your old buddy Tigger after all!
Pamiętasz swojego starego ziom... E, ziomka, przyjaciela tygryska. Ziomka to nie jest na ten świat. G.
That's great. <laughs>
Kumpla. O, kolegi. Co my tu mamy? Coś się dzieje.
I wonder who that is.
Ciekawe, kto to jest. Toć to...
Oh, well, perhaps I'll remember tomorrow.
O cóż, być może przypomnę sobie jutro. Puchatek dryfuje w morzu pamięci. I dalej próbuję sobie przypomnieć Sorę. No i cóż. To była kolejna minigra z głowy. Lecimy dalej. Nie mam tu zbyt wiele do powiedzenia, bo no w sumie to jest ten świat, świat minigier. Nic więcej jakby się od nas tutaj nie wymaga, tylko no... Minigierkujemy. Właśnie zastanawiam się, czy to już jest ostatnia strona, czy przedostatnia. Hmm. Chciałbym, żeby to była ostatnia, wiecie. <laughs> Z tego prostego powodu, że chcę się wziąć za ostatniego bossa. Ej, wszyscy. O, o, gdzie Puchatek? Poszedł tam.
No to było najmądrzejsze, co mógł zrobić, prawda? Pójść do ciemnej jaskini. Nic złego nie może się stać. Myślisz, że może być tam w środku jaguar? No cóż. Przypomina mnie, kiedy mój drogi kuzyn Alfons... Wiecie, po co tu wszyscy siedzicie? Jeżeli boicie się o tego misia, to znajdźmy go. Mm, dokładnie o tym myślałem. Tak, chodźmy. A jeżeli tam naprawdę coś jest, musimy to przemyśleć. Chyba mamy trochę czasu. Czemu bym nie kontynuować miejsca, w którym skończyłem? Mój kuzyn to jest mojego ojca, młodszej siostry. Co powinniśmy zrobić, Sora? Um, no, powinniśmy wejść tam. Czy, nie wiem, możemy tam z kimś pogadać, żeby tam wejść? A, muszę ze wszystkimi pogadać. Nie! Idziemy szukać Puchatka. <laughs> Nie jestem jeszcze o tyle... Aha, to jest wskaźnik odwagi. Okej. Nie chcę nic mówić, ale nie pomijam cutscenek, więc... O, będę lewitował.
Tain't no big
No dobra, już, już. Za mną wiara. Co? Czy tu są przeciwnicy? A co to ci to pszczółki?
deal.
Straszni przeciwnicy, moim zdaniem. Bezduszni to nic w porównaniu do tej zgrei. Dobra, bo w sumie oni... To jest banda przegrywów i...
No big deals.
Jak ich mogę uspokoić, no? No. Come on.